Trzy piwa, gin z tonikiem i mojito. Cześć, kochanie. Chcesz piwka? Przydałoby się. Słucham? Nic nie słyszę. Gdzie jesteś? Nic nie rozumiem, sporo tu ludzi. Nieważne. Co? Zadzwonię później. Dobrze, kocham cię. Pozdrów wszystkich. Panie, panowie i wszyscy pomiędzy, zróbcie hałas. Jeszcze dwa salamari. Max, masz zbyt wolne tempo, pijemy po amsterdamsku. Muszę wstać rano. Przestań. Dzięki. Proszę. Zdrówko.